Teraz Twoja kolej, aby zacząć swoją przygodę z Canvą i stworzyć swój pierwszy projekt graficzny. Canva to niezwykle proste, a jednocześnie bardzo potężne narzędzie online, które daje każdemu, niezależnie od doświadczenia, możliwość tworzenia grafik, prezentacji, plakatów, ulotek czy postów na social media. Twoim zadaniem będzie wykonanie prostego ćwiczenia, które pomoże Ci zapoznać się z podstawowymi funkcjami programu i od razu poczuć satysfakcję z własnej pracy. Na początku zaloguj się do swojego konta Canva, a jeśli jeszcze go nie posiadasz, załóż darmowe konto, co zajmie tylko kilka minut i od razu otworzy przed Tobą dostęp do ogromnej biblioteki szablonów przygotowanych przez profesjonalnych projektantów. Następnie wejdź do zakładki Szablony, gdzie znajdziesz tysiące gotowych projektów podzielonych na kategorie, takie jak posty na Instagram, zaproszenia, wizytówki, plakaty czy prezentacje. Wybierz jeden darmowy szablon, który najbardziej Ci się podoba i który pasuje do Twojego celu. Kiedy już go znajdziesz, kliknij przycisk Dostosuj ten szablon i poczekaj, aż otworzy się edytor Canva. To tutaj zaczyna się prawdziwa zabawa, ponieważ możesz zmieniać kolory, czcionki, zdjęcia, układ elementów, a nawet dodać własny tekst czy obrazek. Spróbuj wprowadzić choćby jedną zmianę, by poczuć, jak łatwe i intuicyjne jest edytowanie gotowych projektów. Kiedy zakończysz, kliknij przycisk Udostępnij, a następnie Pobierz, aby zapisać swój projekt na komputerze lub telefonie w wybranym formacie, np. PNG lub PDF. I to wszystko, gratulacje, właśnie stworzyłeś i zapisałeś swój pierwszy projekt w Canva. To prosty, ale bardzo ważny krok, który pokazuje Ci, że możesz projektować w pełni samodzielnie. Z czasem nauczysz się dodawać bardziej zaawansowane elementy, korzystać z animacji, współpracować z innymi użytkownikami czy wykorzystywać sztuczną inteligencję do jeszcze szybszego i efektowniejszego tworzenia profesjonalnych projektów. Jeśli podobała Ci się ta lekcja i chcesz nauczyć się jeszcze więcej, zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków kursu. Do zobaczenia w następnej lekcji.